Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i mam wam dzisiaj do pokazania kilka rzeczy, jakie dostałem od SURVIVALMAGu dla was na rozdawnictwo z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji na moim kanale. Przy okazji prezentacji całej torby książek z wydawnictwa Sonia Draga, link na pewno gdzieś u góry wam się wyświetli w kartach do tego filmu, powiedziałem, że to jeszcze nie koniec i będą inne rzeczy do rozlosowania, będę robił jakieś pakiety. Dzisiaj prezentacja rzeczy, jakie dostałem od SURVIVALMAGu. Sam SURVIVALMAG, jak niektórzy z Was wiedzą, jest to portal internetowy, do którego piszę jakieś tam felietony, teksty. I na dole na pewno znajdziecie link do samego SURVIVALMAGu, jak i ich profilu na Facebooku. Generalnie zapraszam, bardzo fajne miejsce, gdzie poruszane są różne tematy survivalowo-outdoorowe, y, związane z bronią. Zresztą sami sprawdźcie, co tam piszczy w SURVIVALMAGu. Okej, przejdźmy do samych rzeczy. Zacznijmy z grubej rury. Jak widzicie, mam dla Was nóż. Nóż jest to Kershaw Starter trzynaście zero jeden B W. Odpakujmy go sobie. W środku mamy jakieś papierki, instrukcje. Nóż prezentuje się tak. Myślę, że gdzieś tam zrobię o nim osobny film. Drugą rzeczą, jaką chciałem Wam pokazać, którą też dostałem dla Was do rozlosowania, jest to The Pocket Shot. Jest to rzecz, która generalnie nie jest dostępna jeszcze na naszym rynku. Jest to taka kieszonkowa proca. Jak widzicie, mamy dwie różne gumy, mocniejszą i słabszą. Możemy sobie tutaj złapać, strzelać. Takie małe poręczne urządzonko. Oprócz tego można tego używać jako na przykład, nie wiem, jakiegoś wodoodpornego pojemnika. Myślę, że fajna rzecz. Od Rockland mamy pokrowiec taki nylonowy na plecak, wodoodporny w rozmiarze L, czyli na plecaki pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt litrów, chyba tak. Nie będę go rozpakowywał. Yy, fajna rzecz dla ludzi, którzy gdzieś tam parają się turystyką, jakimś outdoorem. Znowu od Rockland yy, dwa światła chemiczne, czerwone i niebieskie. Fajne. I ostatnią rzeczą, jaką będę miał do rozlosowania, jest to koszulka SURVIVALMAGu w rozmiarze M, czyli dość mała. I mamy tak, nóż, pokrowiec na śpiwór, koszulkę, światła chemiczne i taką kieszonkową procę. To wszystko gdzieś tam będzie rozlosowane, będzie, będzie zrobiony jakiś pakiet, samolosowanie. Myślę, że zostanie ogłoszone jeszcze przed moim wyjazdem na konwent Preppers Poland, czyli przed dwudziestym siódmym maja, i będę chciał, y, rozlosować to między wami tak, żebyście mogli, nie wiem, dostać te rzeczy, zanim zaczną się wakacje.
Taki mam plan. Jeszcze nie wszyscy sponsorzy gdzieś tam mi się odezwali, mam jeszcze coś do pokazania, więc yy, to by było na tyle od SURVIVALMAGu. Oczywiście zapraszam Was na stronę SURVIVALMAGu. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobają nagrody, łapka w górę. Yy, przede wszystkim na Facebooku SURVIVALMAGu, tak żeby podziękować za nagrody. Ja już to zrobiłem, podziękowałem Bartkowi, Sławkowi. Zresztą widzieliśmy się na targach Expo Shooting Silesia. Tam też dostałem od nich te właśnie gifty. W każdym bądź razie ja już nie będę więcej przedłużał. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. I do zobaczenia na szlaku.